Winda kosmiczna jest to duże urządzenie transportowe, które ma w przyszłości umożliwić wysyłanie ludzi, ekspedycje w przestrzeń kosmiczną. Wyobraźmy sobie, że w płaszczyźnie równika mamy linę ściągniętą poza orbitę geostacjonarną. Tam mamy przeciwciężar. Po takiej linie następnie będą się poruszać pociągi, które przy prędkości około tych dwustu do trzystu kilometrów na godzinę na, na orbitę geostacjonarną ta podróż ma trwać kilka dni. Propozycja projektu o tej nazwie została zgłoszona już przez firmę japońską Obayashi, firmę, która buduje wielkie konstrukcje mostowe. Znaczy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym japoński uczony Iijima najpierw zaprojektował, a potem wytworzył nanorurki węglowe. Materiał o zupełnie innych, nowych właściwościach. Jest to materiał, który jest kilkadziesiąt razy bardziej wytrzymały od najbardziej wytrzymałych stali. Jednocześnie jest on około pięć razy lżejszy od stali, bo taka nanorurka to jest po prostu kryształ taki węgla, tak zbudowany. W tej chwili najdłuższe nanorurki to są około jednego metra, można produkować, ale pamiętajmy, około jednego metra, natomiast ma to średnicę kilka nanometrów. Więc jak się porówna, to jest znacznie, znacznie mniejszy stosunek średnicy do długości niż posiada na przykład ten, ten, ten gazociąg, który idzie tam od Petersburga aż do Niemiec. Bo tam średnicę miał około jednego metra, długość, długość ile? No, dwa tysiące kilometrów. Dla rodziców, którzy no nie, nie mieli, nie mieli możliwości zdobycia studiów pełnych w okresie przedwojennym, fakt, że mogę studiować na Politechnice i wybrać sobie dowolny kierunek, to było dla nich tak dużo, że w zasadzie nie, nie puścili mnie nigdzie dalej. To mówię, tutaj będziesz studiował na Politechnice. To, co chcesz, to sobie wybierzesz. No i wybrałem kierunek, który najbardziej mi z fizyką korespondował, mianowicie energetyka jądrowa. I nie żałuję. To, że na przykład to, to co tu leży, ta, ta praca magisterska, to właśnie jest praca magisterska z energetyki jądrowej, no, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku obroniona. Sama praca dyplomowa, mimo że pisałem ją i broniłem ją w Gliwicach, wykonywana była w Świerku w Instytucie Badań Jądrowych.
Był pewien moment, kiedy miałem załatwiony stypendium British Council na wyjazd do, to dokładnie do, chyba do Warwick w Anglii. I tam była grupa profesorów, która zajmowała się stabilnością stochastyczną, tą właśnie stabilnością, której jest moja habilitacja. I miałem prawie wyjazd załatwiony. Ale wymagałoby to czego? No, dość intensywnej nauki języka angielskiego, żeby zdać egzamin za jakieś pół roku i aby móc wyjechać. A jaki był wybór? Jaka alternatywa? Albo poświęcę na to, albo wykorzystam szansę i napiszę habilitację w tym czasie. No ja zdecydowałem się zostać. Będąc kiedyś na koloniach, jeszcze jako chyba yy, kończąc szkołę podstawową, przypadkowo wziąłem udział w zawodach sportowych międzykolonijnych. Było to w Łebie, o ile pamiętam. Piękne wakacje i tam pamiętam, że wygrałem jakiś bieg na sześćdziesiąt metrów, byłem drugi gdzieś skoku w dal. No i wtedy tak ojciec mówi, mówił, no jest, widzę, że wychodzi ci lekko atletyka. I to był, ten, to był też taki, taki element. Tak to się złożyło, że potem będąc w szkole średniej wstąpiłem do M K S-u, czyli Międzyszkolnego Klubu Sportowego w Gliwicach i tam pod kierunkiem świętej pamięci trenera Sęka no, zacząłem uprawiać sprinty. I to uprawiałem przez dużą część szkoły średniej i całe studia wyższe, dopiero potem, dopiero potem po studiach, kiedy no już w zasadzie opuściłem Śląsk, no to wtedy y, y, częściowo, no, prawda, to, to przestałem mieć kontakty ze sportem. Jeśli chodzi o wynik, to, bo, bo to najbardziej w tej chwili przemawia, dziesięć dziewięć na sto metrów i dwadzieścia dwa jeden na dwieście metrów. To jest, jeśli to już tak do końca. Mniej więcej w okresie egzaminu dyplomowego profesor Skalmierski zgłosił się do nas. Powiedział, że organizuje katedrę dynamiki układów mechanicznych i chętnie by nas, dwóch, profesora Czogałę świętej pamięci już i mnie, widział na swoich asystentów. Uczenie się od nowa mechaniki stosowanej było jednak czymś nowym. Elementy łączące to właśnie była matematyka. Inne modele fizyczne. Nie, nie zagadnienia jądra atomu, lecz, lecz zagadnienia przyciągania dwóch ciał. Nie, nie siły jądrowe, tylko na przykład siły van der Waalsa czy innego rodzaju. Także to było, to była pewna kontynuacja, pewien szkielet matematyczny, pewien wzorzec matematyczny, który można stosować do wielu działów fizyki. To się pokrywało. Niestety, ale trzeba było się do, do, sporo rzeczy douczyć.
Studia matematyczne jako dodatkowe studia wybraliśmy decyzją kilku kolegów. Jeden z nich jest no, członkiem Akademii Nauk, drugi jest hodowcą kwiatów, jak, jak z tego co wiem. Rozjechaliśmy się po świecie potem. I stwierdziliśmy, że będąc już, pracując w tym czasie na studiach, byliśmy po studiach w zasadzie. I wtedy mieliśmy już tak ukształtowany światopogląd naukowy, że wiedzieliśmy już, co będziemy robić. Jedno było pewne, że w procesie doktoratu przyda nam się lepsze opanowanie narzędzi matematycznych. I to było to, dla, dlatego poszliśmy na matematykę. A, a jednak nie na fizykę, bo to by nam, fizyka oczywiście by nam poszerzała możliwości. A tu już nie chodziło o poszerzanie, lecz zdobycie, zdobycie narzędzia, precyzyjnego narzędzia do tego, żeby zająć się właśnie pewnymi nowoczesnymi zagadnieniami mechaniki, automatyki. Matematyka jest niezbędnym elementem studiów politechnicznych. Bez tego trudno sobie wyobrazić jakikolwiek rozwój techniki. Oczywiście i cała grupa jest studentów, którzy uważają, że wszystko podpowie im komputer, ale to nieprawda. Komputer wykona tylko to, co im się da. Jeżeli zadanie się źle postawi, to oczywiście są dobre programy, które tam pod, będą podpowiadać, będą mówić dlaczego, dlaczego się tak nie można robić, ale da, dadzą wynik. Jeżeli się nie wie, co ma wyjść, no to każda odpowiedź jest dobra. Dawniej uczony, przez duże U, tworzył dzieło. Badał zjawisko, potem pisał książkę. I często w ciągu swojego życia napisał jedną. A obecnie naukowiec, mówię już przez małe n, zbiera punkty za publikację. Za, za tą publikację pięć punktów, za tą z listy filadelfijskiej dwadzieścia punktów i tak dalej, i tak dalej. I nasza pozycja przetargowa wobec ministerstwa polega na tym, że każdy ktoś na, ma jakąś tam liczbę tych punktów ministerialnych, jakąś liczbę Hirsza. Zawsze porównuję naukę do sypania góry z piasku. Trzeba szybko dosypywać na górę, żeby ta góra była górką, bo inaczej, ja wiem, jak szybko robi się prawie równo. Tak samo w nauce. Trzeba ją, trzeba ćwiczyć. Mózg, czytając nowe prace, yy, selekcjonując nowe kierunki, czy to warto, czy tego nie warto. I ciągle się uczyć czegoś nowego. Bo jeżeli stanie się w jednym miejscu, no to oczywiście można pełnić rolę nauczyciela akademickiego, ale, ale nauczyciel prawdziwy akademicki musi ciągle coś nowego tworzyć. Już to już nie o to chodzi, że to będzie naprawdę bardzo wielkie dzieło, ale jednak starać się do czegoś dążyć.
Udało mi się zrobić to, że w ciągu tych czterdziestu siedmiu lat pracy naukowej już, zwłaszcza w pierwszym okresie, udało mi się wypromować trzynastu doktorów. Pięciu doktorów jest po habilitacji, dwóch jest profesorami zwyczajnymi. Znaczy to mam na myśli pana profesora Kurnika i pana profesora Radkowskiego. No, osoby będące w tej chwili, czy, które były u władzy w Politechnice Warszawskiej, czy też na Wydziale Samochodów Maszyn Roboczych. Na niektóre konferencje otrzymuje się list z zaproszeniem, że proszę wygłosić referat na temat pana badań bez określenia dokładnie, tylko nazwa konferencji obowiązuje. I to są właśnie te nasze, nasze te, te radości, prawda, które, że ktoś nas docenia, ktoś nas cytuje, czyta, a potem cytuje. Także to jest to, z czego odczuwamy radość.